Dużo czasu minęło, dużo czasu musieliśmy czekać, ale w końcu jest. W końcu jest! Upragniony przez Werkę, wyczekiwany Fordziuś Mustuś. Ile czasu minęło, zanim go tutaj już mamy?
Cztery, pięć miesięcy.
Czekaj, pod koniec czerwca, lipiec, sierpień, wrzesień.
Cztery, sierp. No, pięć miesięcy. Listopad mamy.
Troszeczkę czasu minęło, jeszcze trochę jest do zrobienia.
Nie.
Dlaczego jest coś do zrobienia? Może powiemy o tym w środku, czy powiemy o tym tutaj? Bo w sumie mogę wam, mogę wam tylko powiedzieć o tym, że nie mamy założonego, nie mamy założonej listwy progowej, bo kupiłem nie takie spinki do przyczepienia listwy progowej i dlatego nie mamy jeszcze listwy progowej. Ale w środku mamy wszystko.
Ważne, że jeździ i hamuje.
Ważne, że jeździ i hamuje. Który to rok? Werka, który to rok?
dwa tysiące trzynasty.
dwa tysiące trzynasty. Dlaczego nie nowszy?
No bo nam się taki podobał.
Ja wam powiem, bo dlaczego też nie, nie, nie jakiś nowszy. Co prawda, mielibyśmy nowszego w tej cenie. Yy, jakie w to na ty...
No ale to teraz tak wyszło.
<laughs> jakie pieniądze były wydane na tego, bo niestety okazało się, że był silnik do remontu, ale przynajmniej mamy silnik praktycznie prawie jak nowy, nie? dwa tysiące trzynasty rok, ja od dzieciaka, to już chyba mówiłem, jak mieliśmy pierwszego Mustanga, yy, no bo drugi w życiu, drugi Mustang w życiu, ale nie mamy dwóch, mamy teraz tylko tego jednego. I dlaczego ten rok? Wcześniej był dwa tysiące dwunasty, on był bliższy temu, który, w którym się zakochałem, bo zakochałem się w modelu z dwa tysiące piątego roku, jak był Need for Speed Underground dwa i tam był Mustang. Później był Lift w dwa tysiące dziesiątym i wyglądał tak jak tamto cabrio, co mieliśmy, tylko nasze cabrio było dwa dwanaście i teraz to już był Lift taki drugi i to jest, kurczę, dwa tysiące trzynasty i on wygląda dziarsko. Ten Mustang jest taki bardziej amerykański niż te, co były produkowane po dwa tysiące piętnastym roku, bo ten wychodził tylko na Stany Zjednoczone, one nie były produkowane na Europę, więc musieliśmy go sobie sprowadzić ze Stanów, no i doprowadzić do porządku, co też, kurde, łatwe do końca nie było.
To już jest ostatni raz, jak takie auto w ogóle sami robimy, bo to jest jakaś tragedia.
Dlatego kolejne auto to już tylko nowe albo zrobione, żeby było, chodziło i wszystko było cacy. Coś więcej ze specification. Zegary są, radio jest. Nie ma dużej nawigacji, bo to jest auto, w których nie było montowane, chyba nie, w wyższych troszeczkę tam wyposażeniach było, ale nie wiem, czy to było fabryczne radio, bo niektórzy mieli. Nie ma, ale zawsze można kupić. A skoro już w temacie zakupów jesteśmy, to mogę polecić wam coś fajnego. Mianowicie, polecić wam chciałbym teraz serwis Letyshops, dzięki któremu otrzymacie cashback za zakupy zrobione w internecie. Zarejestrować możecie się za pomocą Facebooka, konta na Google i też możecie założyć osobne konto podając maila i tak dalej. Ja polecam opcję z Facebookiem, bo jest po prostu najszybciej, dzięki czemu będziecie mogli od razu zacząć korzystać z serwisu. I na czym on polega? Działanie tego serwisu polega na tym, że możemy za jego pośrednictwem robić zakupy w ponad dwóch tysiącach sklepów, Między innymi Komputronik, MediaMarkt czy Allegro, a sklepów jest naprawdę masa, także polecam wam sprawdzić. Jest też AliExpress, niedługo tam pewnie będą promocje, więc tym bardziej zachęcam. I dzięki temu, że zrobicie zakupy poprzez Letyshops, dostaniecie zwrot części wydanych pieniędzy w postaci cashbacku. Polecam wam sprawdzić, bo możecie nawet odzyskać kasę jedząc pizzę. Serio, bo Pizza Portal też tam znajdziecie. Link macie w opisie, wejdźcie, zarejestrujcie się i korzystajcie. Wracając do Mustusia, Werka, coś byś chciała jeszcze od siebie dodać?
Nie wiem, co tu jeszcze dodać.
<laughs> Ja wam powiem,
No, nawkurzałam się. Tyle, ile ja się nawkurzałam przez ten samochód, to, to nigdy się tak nie nawkurzałam.
a ja się nie nawkurzałem, ja się cieszę. Ja się w końcu cieszę, ja się naprawdę cieszę i nie przeszkadza mi wcale to, że on jest z dwa tysiące trzynastego roku i nie ma tego ekraniku, bo miałem ekranik i w sumie no mogę mieć telefon albo sobie właśnie kupić jakąś nawigację.
No właśnie, bo my w sumie mamy tą Astrę, ona jest teraz, ona była z dwa tysiące osiemnastego, więc to był w sumie nowy samochód, ale jakoś jak się przesiadam do starszego, no to jakoś tak...
osiemnasty, model osiemnasty, no. Jakoś nie czujesz różnicy.
No nie, no bo to jest nawet lepsze, bo jest szybsze.
Ja...
O.
A najważniejsze w tym aucie jest to, że ma Bluetooth i możemy sobie muzykę wtedy puszczać, wiesz, normalnie przez Bluetooth.
Ale też, ale też są płyty i można normalnie płyty,
Tak, a z płyt muzyka brzmi lepiej, pamiętajcie. Okej, bo troszeczkę się tutaj zapowietrzyłem, nie wiem, Werka, idziesz ze mną? Bo na pewno interesują was też takie kwestie,
które mnie nie interesują.
takie, które Werkę nie interesują, a więc na pewno interesuje was to, jaki tutaj jest silnik i co z nim było nie tak. A więc mamy tutaj do czynienia z V sześć o mocy trzystu pięciu koni mechanicznych. Niestety zepsuły się panewki i trzeba było dziesięć tysięcy wydać na remont. Na remont.
Więc u mnie tylko było, Max przychodzi, Wera, bo zepsuło się to, a ja tylko, a ile?
Ile?
<laughs> Ile?
Ale już pomińmy to, bo już jest wszystko za nami. Wydaliśmy na to auto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Mie- mieliśmy się zmieścić w pięćdziesięciu pięciu, no ale nie wyszło przez ten silnik.
Bo w sumie auto kupiliśmy za trzydzieści.
Auto trzydzieści jeden, e, cztery tysiące felgi, cztery tysiące felgi, które wam już tutaj były też w przebitkach, ale z tych felg jestem bardzo zadowolony, bo one wyglądają kozacko. Są to felgi od G T K z dwa tysiące osiemnastego roku. Także troszeczkę tak em, jestem niespójny, no bo mówiłem, że chcę mieć autko, bo to mi się bardziej podoba, bo, bo ten jest taki bardziej muscle, taki bardziej amerykański on jest, a, ale one pasują, bo są czarne, auto jest czarne, a szyby były przyciemnione tak, że jak się podchodziło, to nie było nic widać.
Ale te pasują, bo są czarne. Takie były.
O, one były, były, były takie szyby, takie, także widzicie, takie, no nic nie było widać. Tam była przepuszczalność światła pięć procent.
I tutaj też był. I tu też był taki pasek.
I tu też było coś takiego,
I na początku myśleliśmy, ale fajnie, bo to, bo, bo jak ten samochód przyszedł, to było lato, wiecie, słońce i tak dalej.
ale fajnie.
Więc sobie myślimy, ale ekstra. A jak go odebraliśmy, już jest jesień, ponuro, pochmurno, to się czuliśmy jak w trumnie.
I myśleliśmy, że to będzie fajna opcja, ale jednak nie fajna opcja. No i teraz trzeba wam pokazać też jeszcze coś najlepszego w tym aucie. Coś, co w ogóle mnie urzekło i jak on przyjechał, to ja w ogóle wnet, no kurde, popuściłem i mówię, o, bo to, jaki tutaj jest zrobiony wydech, to po prostu czapki z głów. Jak ja już kiedyś gdzieś mówiłem na jakimś vlogu, że ten wydech po prostu, co robi Wercia?
Urywa dupę.
No.
I ten wydech to jest szacun, ten wydech to jest szacun, więc mi się wydaje, że tym autem w Stanach jeździł po prostu jakiś taki czarnoskóry dealer i...
Deal.
No tak, czarnoskóry dealer i on miał, i on tak sobie zrobił ten wydech, on miał cały, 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 no i cały czarny, tak.
Łańcuchami obwieszony, wiecie, taki yo-yo.
I cały czarny był ten samochód, nawet, nawet to światło stopu, to światło stopu nawet, ono było zaklejone czarną farbą.
Ej, teraz mi się...
Więc nie będziemy przedłużać, pokażę wam teraz tylko to, jak brzmi to auto, bo to jest normalnie... Okej. Tam mam włączone GoPro, tak że będziecie mnie widzieli ze środka. Lecę, odpalam i zobaczycie to. Odpalenie silnika jest też dobre, bo zwłaszcza na zimnym odpalenie silnika jest najlepsze. Ale my będziemy odpalać już na takim trochę rozgrzanym. Uwaga! Jest cichutko. Jest cichutko dlatego, że on już jest rozgrzany, bo wiecie, jak na przykład się odpala pierwszy raz w ciągu dnia, to wtedy jest taki brrr, że ten. Ale to nie szkodzi, bo i tak teraz zobaczycie, że zmiotę was w ogóle z powierzchni ziemi tym, tym co teraz usłyszycie. Także uwaga, bo słuchajcie teraz tego. Werka, jesteś gotowa? Dobra, do dwóch tysięcy obrotów. Ej, najlepsze jest to, Werka, że on tak strzela, nie?
Jakby miał jakiś taki kaszel i tak chciał tak <coughs> krztusić, ale nie może.
Ej, Werka, a weź wduś ty, bo ja jeszcze go tak nie słyszałem. Werka wdusza, a ja się wsłuchuję. No, Werka, dawaj. Jest! I to jest właśnie to. I to jest właśnie to, za co kocham tego musztusia. Było słychać? Czy za cicho był? Nie będę tutaj może kręcił kółek za bardzo. Chociaż wiesz co, bym chciał sprawdzić jedną rzecz. Jak tak, czy on tak wystrzeli jak torpeda? Bym musiał wyłączyć trakcję, a Werka nie chce, żebym wyłączał trakcję, co? Odcinek jak wyłączamy trakcję i jak jeździmy bez kontroli trakcji i Werka driftuje, może nagramy później. Na pewno nie tak szybko. A dlaczego nie tak szybko? Już wam mówię, bo to, co się dzisiaj stało, to jest po prostu, no kurde, masakra. Śpieszyłem się trochę, nie powiem.
Trochę się śpieszyłem i wyszło w ten, to w ten sposób, że mamy to auto od środy. Ja już w ogóle czekałem na nie tak długo i tak się cieszyłem. No i moje szczęście nie potrwało zbyt długo, bo jak teraz mnie widzicie, to dzisiaj jest ostatni dzień, jak mogę prowadzić samochód. Jechałem dzisiaj trochę za szybko. Stała sobie policja i zatrzymali mnie. Pokazuje mi, że jechałem sto dwadzieścia siedem na godzinę w miejscu, gdzie było ograniczenie do siedemdziesięciu.
Tak, tak.
Teraz nie przekroczyłem prędkości, tylko wyprzedzałem Elkę, która jechała jakieś dwadzieścia na godzinę. Eee, przyspieszyłem oczywiście do przepisowych pięćdziesięciu. No i zatrzymała mnie policja. Przekroczyłem o pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Za co jest dziesięć punktów karnych, czterysta do pięciuset złotych, ja dostałem czterysta. No i dodatkowe info, proszę pana, bo tutaj teren zabudowany. No to jeszcze prawo jazdy zabrane na trzy miesiące. I tym smutnym akcentem chciałbym już zakończyć ten film i powiedzieć wam tylko tyle, że kurde, jeździcie przepisowo. Bo takie prawko teraz na trzy miesiące to ja nie wiem, co ja będę robić. Werka będzie tylko jeździła.
No to teraz ja powiem. A więc witajcie w moim samochodzie. Tylko moim.
Ta. Tylko twoi.
Na trzy miesiące. <laughs> Dostałeś w sumie nauczkę.
No nauczka, no.
Nauczka. Ja mówiłam nieraz.
Także nie jeździcie za szybko.
Nie, ja nieraz Maxowi mówiłam, to jest aż dziwne, że tobie jeszcze prawa jazdy nie zabrali.
Ale ty tak mówisz, jak ja bym cały czas tylko łamał przepisy i tak dalej.
No nie, ale no zdarzało się, że...
To nie jest tak, ale... Bo wiecie, bo to była taka droga, że w sumie trzy pasy, wiecie, to była droga, na której są trzy pasy, trzy pasy, więc to aż się prosi o to, no żeby tak sobie trochę tak docisnąć. No i akurat jest taki moment na tej trasie, że już jest ograniczenie do siedemdziesięciu i dupka. Także dla mnie teraz trzy miesiące bez prawka. Odbiorę sobie akurat jakoś tak trzeciego chyba albo czwartego lutego. Będę mógł odebrać z powrotem prawo jazdy po trzech miesiącach abstynencji od prawa jazdy. No ogólnie jestem wkurzony, bo akurat, akurat jak odebrałem, jak już, jak już wiedziałem, że już będzie ten Mustang, będziemy mogli nim jeździć, to takie coś. Jedziemy teraz do naszego nowego mieszkanka. Remoncik się zaczął, nie będziemy wam tego jeszcze pokazywać, ale jedziemy i kończymy wercia. Także napiszcie w komentarzu: Max, jak mi ciebie żal. Każdy, kto widzi ten filmik, napisze: Max, jak mi ciebie żal, a ja teraz sobie przyspieszę i żegnamy się z Mustusiem. Ja już nie będę mógł jeździć i Werka będzie tylko jeździć. No i co więcej, do zobaczenia w kolejnym filmie. A, i dziękujemy za tak dobry odbiór ostatnich scenek, ostatniego filmu scenkowego. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, pa!
Pa!